Moi drodzy, po raz szósty spotykamy się tutaj na tej naszej oliwskiej Wigilii. Tradycją już jest, że Mikołaj czyta na początek fragment Ewangelii Świętego Łukasza, który wprowadza nas w atmosferę uroczystości Narodzenia Pańskiego. Przypomnijmy sobie te właśnie chwile, kiedy Zbawiciel przychodzi na świat, kiedy wypełnia się obietnica złożona przez Boga u początku świata, że kiedy człowiek odrzucił miłość Pana Boga, Bóg się od człowieka nie odwrócił i obiecał, że przyśle swojego Syna, aby On odkupił rodzaj ludzki. O tym teraz posłuchamy.
W owym czasie wyszedł dekret cesarza Augusta, aby spisać ludność całego świata. W owym czasie wyszedł dekret cesarza Augusta, aby spisać ludność całego świata. Ten pierwszy spis odbył się, gdy Kwiryniusz był namiestnikiem Syrii. Szli więc wszyscy, aby zapisać się każdy do swego miasta. Wyruszył też Józef z Galilei, z miasta Nazaret do Judei, do miasta Dawidowego zwanego Betlejem, gdyż pochodził z domu i rodu Dawida, aby zapisać się wraz z poślubioną sobie Maryją, która była brzemienna. A gdy tam przebywali, nadszedł dla niej czas rozwiązania. Urodziła swego pierworodnego syna, owinęła go w pieluszki i położyła w żłobie, gdyż nie było dla nich miejsca w mieszkaniu. Przebywali w tej okolicy pasterze. Kiedy nocą pilnowali swego stada, nagle ukazał się im anioł Pana i chwała Pana zewsząd ich oświeciła. Wtedy ogarnął ich wielki lęk, lecz anioł powiedział im: Nie bójcie się, oto bowiem ogłaszam wam wielką radość, która stanie się udziałem całego ludu. Dziś w mieście Dawida narodził się wam Zbawiciel, który jest Chrystusem Panem. A to będzie dla was znakiem. Znajdziecie niemowlę owinięte w pieluszki i położycie w żłobie. I zaraz przyłączyło się do anioła mnóstwo zastępów niebieskich, które wysławiały Boga słowami: Chwała Bogu na wysokościach, a na ziemi pokój ludziom, którym sobie upodobał. Gdy aniołowie odeszli od nich do nieba, pasterze mówili do siebie: Chodźmy do Betlejem i zobaczmy to, co się stało, a co nam Pan oznajmił. Poszli więc szybko i znaleźli Maryję, Józefa i niemowlę leżące w żłobie. A gdy je zobaczyli, opowiadali, co im zostało objawione o tym chłopcu. Wszyscy, którzy to usłyszeli, dziwili się temu, co pasterze im mówili. A Maria zachowywała wszystkie te słowa i rozważała je w swoim sercu. Pasterze wrócili, chwaląc i wysławiając Boga za wszystko, co usłyszeli i zobaczyli, zgodnie z tym, co im zostało oznajmione. Gdy minęło 8 dni, obrzezano chłopca i nadano mu imię Jezus, którym nazwał go anioł jeszcze przed jego poczęciem.